Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk2703 i zapraszam Was do najnowszego materiału. Powiem Wam, że coraz częściej przechodzę koło głupot, które ktoś opowiada na internecie. Obojętnie, czy jest to Instagram, czy jest to YouTube, czy jest to Facebook, ale Wam powiem, że jestem niekiedy aż mnie zatyka. Nie wiem, co po prostu mam odpowiedzieć. Takie głupoty często słyszę. Jako trener z 25-letnim doświadczeniem jest mi ciężko. Ciężko jest mi, ale coraz częściej zdaję sobie sprawę, że no, to jest jak walka z wiatrakami. Dlaczego? Z tego powodu, że często takie osoby, które opowiadają głupoty i powiem wam, że nawet mają dużo lajków i followersów i tak dalej, to często ich argument jest taki, że Patryk atakuje, Patryk hejtuje, no bo przecież to jest najłatwiejsze, żeby odpowiedzieć w ten sposób, tak? Czy Patryk mimo 25-letniego stażu nie ma doświadczenia? No, może w ten sposób. I to będzie najłatwiejsze wytłumaczenie dla takich osób. Ale wam powiem szczerze, że to jest ten moment, w którym ja nie mogę przejść obojętnie koło głupot, które usłyszeliśmy. Tutaj doświadczeni wiedzą, że na zdjęciu jest maszyna do wyprostu kolan, wyprostu nóg, nazywajcie jak chcecie. Ta i ta nazwa jest prawidłowa. I bardzo często od swoich podopiecznych dostaję pytanie: Patryk, czy tą maszynę można zamienić? I wam powiem, że ja to pytanie przyjmuję z szacunkiem. Z tego powodu, że mamy do czynienia tutaj z osobami, czy ja mam do czynienia z osobami, które mają mało wspólnego z treningiem. Bardzo często przychodzą do mnie podopieczni, którzy nie mają żadnego stażu treningowego. Jeżeli ktoś zadaje mi pytanie, czy można tą maszynę zamienić, czy ta maszyna jest niezastąpiona, to ja z miłą chęcią odpowiem mu z szacunkiem na zadane pytanie. Dlaczego? Ponieważ, jak już wcześniej wspomniałem, jest to osoba niedoświadczona. Nie ma zielonego pojęcia o treningu. Ale jeżeli takie pytanie zadaje trener personalny albo stwierdza, że tej maszyny nie można zamienić, że ta maszyna to jest jakiś, nie wiem, cudowny graal i nie da się zamienić tej maszyny i tylko ta maszyna ćwiczy mięsień prosty uda, to ręce opadają. Ręce opadają i od razu przejdziemy do tego materiału, do którego będę się odnosił. Jest to przykre, że ludzie, którzy komentują, to jest 53 komentarze, prawie wszystkie pozytywne. Ja chciałbym zadać pytanie do was. Co się z wami dzieje, że wy nie potraficie poświęcić 5 minut, nawet nie, żeby takiego człowieka sprostować? Przecież tu nawet nie trzeba 5 minut, żeby takie farmazony wyprostować. To naprawdę potrzeba może minuty. I teraz ktoś powie: Patryk, tak, tobie łatwo powiedzieć, bo ty jesteś doświadczony i od razu wyczuwasz, jak ktoś opowiada farmazony.
Bo gość użył fachowych pojęć i mi jest ciężko, a ty bardzo łatwo to zrobisz, bo jesteś doświadczony, to wyczujesz farmazony. Nie. Wystarczy poszukać. 5 minut to wiecie, za dużo powiedziałem. Wystarczy poszukać minutę i się dowiesz, że ten człowiek opowiada głupoty. Ale dobrze, odpalmy ten materiał przez chwilkę i posłuchajmy tych głupot, tych farmazonów, które opowiada ten człowiek. Niewątpliwie młody człowiek, niedoświadczony człowiek, widać, że czytać potrafi, no bo wielokrotnie tutaj czyta na swoich materiałach, ale nie rozumie. Nie rozumie, co czyta. To jest najgorsze z tego wszystkiego. A jeszcze gorsze, że próbuje przekazać te farmazony innym ludziom. I no już szczyt tej głupoty, no to jest to, że wiele osób mu wierzy w te jego bzdury. Dobrze, zapoznajmy się z tym materiałem.
Prostowanie kolan na maszynie to wyjątkowe ćwiczenie. Dlaczego? Ponieważ jest to jednostawowy ruch izolowany w bardzo stabilnej pozycji, który umożliwia nam zaangażowanie mięśnia prostego uda. W przeciwieństwie do izolacji, wszystkie ruchy wielostawowe, czyli polegające na jednoczesnym prostowaniu kolana oraz biodra, nie zaangażują istotnie prostego uda,
Wszystkie ćwiczenia wielostawowe angażują mięsień prosty uda. Może nie tak samo jak ta maszyna, z której korzysta ten człowiek, ale angażują. Ale ktoś powie, Patryk, no to zobacz, teraz ta maszyna pewnie jest niezastąpiona, bo ta maszyna angażuje najmocniej mięsień prosty uda. No nie, do czego zaraz dojdziemy i tych głupot, które opowiada ten człowiek. Zastanówcie się w sposób logiczny. Wcale nie musicie już teraz być na siłowni, wcale nie musicie mieć doświadczenia z siłownią. Nie musicie widzieć tej maszyny. Tylko zastanówcie się tak na logikę. Kiedyś nie było maszyn. I była kulturystyka. I kulturyści mieli rozwinięty dobrze prosty uda? No mieli. Więc kulturyści kiedyś, naturalna kulturystyka bardzo dawno temu, kiedy nawet jeszcze nie były znane sterydy. No i na pewno nie były znane te maszyny. I ci ludzie mieli rozwinięte prosty uda. Kolarze, którzy nie ćwiczą na tych maszynach, mają bardzo dobrze rozwinięty prosty uda. A więc na logikę, czy można rozwinąć prosty uda bez tej maszyny? No na logikę tak. A więc widzicie, wystarczy logicznie do tego podejść. Zaraz podejdziemy też fachowo, tak? Bo tu przecież o to chodzi, żeby fachowo tego człowieka wyjaśnić. I wiecie, jakby był pokorny, to pewnie by przeprosił, ale już znam odpowiedź. Patryk mnie atakuje, Patryk hejtuje. Tak pewnie to będzie wyglądać, ale dobrze, nawet nie musi odpowiadać. Lecimy dalej.
ponieważ dochodzi tam do tak zwanego konfliktu dwustawowego, czyli sytuacji, w której prosty uda, a więc prostownik kolana oraz zginacz biodra doświadcza prostowania kolana, ale także prostowania biodra, czyli funkcji antagonistycznej. Zależność tą możemy zauważyć w wielu praktycznych badaniach, m.in. tych badających efekty przysiadów, w których
No to ja pozwoliłem sobie znaleźć te badanie, które ten człowiek tutaj Przedstawia i tą tabelkę, której no nie znalazłem, ale znalazłem to badanie. Pewnie tą tabelkę sam sobie narysował, ale przejdźmy dalej.
Prosty uda nie doświadczał żadnej istotnej hipertrofii. Dlatego
Jeżeli chodzi o, już wcześniej wspomniałem, ludzi, którzy nie znali tych maszyn i po dziś dzień ludzie, niektórzy w ogóle nie używają tej maszyny, no i mają rozwinięty prosty uda. Jakim sposobem zaszła tam hipertrofia? No pewnie ćwiczyli inne ćwiczenia, tak jak przysiady i pewnie prosty uda był zaangażowany. No ale dobrze, przejdziemy może do tych badań, które ten człowiek tutaj pokazał i do czego odnoszą się te badania. Wniosek. Wyniki sugerują, że trening pełnego przysiadu jest bardziej skuteczny w rozwijaniu mięśni kończyn dolnych, z wyjątkiem mięśnia prostego uda i mięśni ścięgien podkolanowych. A więc jest bardziej skuteczny. Nie, że nie jest skuteczny w ogóle, no ale wiecie, czego spodziewać się po takim człowieku, który no, nie potrafi nawet dokładnie przeczytać badań i wniosków. Bardziej skuteczny nie oznacza, że nie jest w ogóle skuteczny. Zgadza się? No ale no, ten człowiek twierdzi, że w ogóle mięsień prosty uda nie pracuje. No to dobrze, przejdźmy dalej. No już wiemy, że nie potrafi czytać badań. Przejdźmy dalej.
jeśli chcesz rozwijać cały czworogłowy uda, nie pomijając prostego uda, potrzebujesz tej maszyny, potrzebujesz izolacji.
Czy potrzebujesz tej maszyny? Czy potrzebujesz izolacji, żeby rozwijać mięsień prosty uda? No teraz ty masz na imię chyba Mikołaj, jak się nie mylę. Mikołaj, ty jako trener personalny, no, nie wymagam od ciebie za dużo, bo jesteś człowiekiem młodym i rozumiem, każdy może oczywiście opowiadać bzdury na internecie. Jest wolność słowa i ty też możesz, jak widać, opowiadać bzdury na internecie. Dlaczego nie? Ale musisz brać pod uwagę to, że jest ktoś, kto może mieć no, 25 lat doświadczenia jak ja, 10 lat doświadczenia jak inni trenerzy personalni i oni wiedzą, że ty opowiadasz głupoty. No może nie każdy ma odwagę, tak jak ja, ale zobacz, ja ciebie troszeczkę nauczę. Znasz to ćwiczenie? No zobacz, przejdziemy sobie, to tylko naprawdę jest minuta szukania, jak już wam mówiłem, może nawet nie. Kilka sekund. Znasz takie ćwiczenie za pomocą krzesła. Mikołaju, krzesło.
So we have an object placed under the thigh if the chair you use happens to be too short, and using a resistance band that we loop around the ankle and then cross
Prostowanie kolan za pomocą gumy oporowej. Znasz to ćwiczenie? Za pomocą krzesła, zobacz, jakie to jest prowizoryczne, prawda? No zobacz, ten człowiek nie potrzebuje fizjoterapeuta. Nie potrzebuje maszyny. No, coś niesamowitego, prawda? Ty powiedziałeś, że no musisz mieć tą maszynę. Niesamowite, że on to zamienił. Zobacz, jaki magik, nie? Spójrzmy, żeby to nie było, że to jest fotomontaż. Zobaczmy, jak on trenuje.
across the foot in order to stop the band from slipping. We're looking to the knee by activating the
No jest odchylony do tyłu, prostuje kolano, czy prostuje nogę, nazywaj to jak chcesz i trenuje mięsień prosty uda. Tutaj ma podłożony ręcznik, chyba zwinięty. No dobrze, powiesz, no dobrze, panie trenerze z 25-letnim doświadczeniem, ale to jest tylko jedno ćwiczenie. Dobrze, przejdziemy do następnego ćwiczenia. Znasz to ćwiczenie, Mikołaju? Coś mówi ci to ćwiczenie? Czy nie? Prostowanie kolan z hantlą za pomocą hantli, czy prostowanie nóg za pomocą hantli. No jednak da się tą maszynę zamienić. Niesamowite. Niesamowite. No, patrzcie, a Mikołaj tego nie znalazł, a mianuje siebie trenerem personalnym. No dobrze, Mikołaj, żeby tak się z ciebie za bardzo nie naśmiewać, bo ktoś zaraz powie, Patryk znowu hejtuje. Przejdźmy do następnego ćwiczenia, do którego nie potrzebujesz hantli. Znasz to ćwiczenie? Sissy squat.
If this is your first time trying this exercise, you might want to do it standing next to a rail or a post that you can hold on to for balance.
To jak? Można zamienić tą maszynę? Mikołaju, czy może tej maszyny zamienić nie można? Czy może teraz po prostu okażesz pokorę i powiesz, dobrze, pomyliłem się, naopowiadałem farmazony, muszę ten materiał jak najszybciej usunąć albo to sprostować. Najlepiej sprostować, żeby po prostu ludzie, którzy już tobie komentowali w sposób pozytywny, czy polubili ten materiał, nie byli wprowadzani w błąd. No, to powinien zrobić trener personalny, który jest pokorny. Przecież ja czasami też się pomyliłem. Może nie w takich, wiesz, prostych sprawach i banalnych, bo mówię, no to, co ty teraz opowiadasz, to takie głupoty, to wiesz, ciebie by sprostowali ludzie po kursie trenera personalnego. Dlatego ja się zastanawiam, czy to w ogóle masz kurs trenera personalnego. Ale różne rzeczy widziałem. Ludzie, którzy opowiadali głupoty, nawet prowadzili kursy trenerów personalnych. Także tutaj nie będę zaskoczony, jeżeli masz taki kurs. Ale przejdźmy dalej.
Biorąc więc pod uwagę, że jest to praktycznie jedyne ćwiczenie docelowe pod mięsień prosty uda,
Jedyne ćwiczenie docelowe po prosty uda. Raz, dwa, trzy. Bo jeszcze tak z pamięci. Przecież możemy wziąć wioślarz. Wioślarz też będzie trenował mięsień prosty uda. Wiecie chyba, jak wioślarz wygląda. Chyba nie muszę pokazywać. Wiecie, te ćwiczenia mogę rzucać jak z rękawa, a więc już 4 mamy. Tutaj, a więc prostowanie kolan czy prostowanie nóg na krześle. Za pomocą gumy oporowej jedno ćwiczenie, drugie ćwiczenie, prostowanie kolan za pomocą hantli. No, ma tutaj ławeczkę. Ktoś powie, dobrze, ławeczki nie mam, Patryk, nie mam krzesła i nie mam ławeczki. Dobrze, no to tutaj masz sissy squat, o którym już wcześniej też wspominaliśmy. No i czwarte ćwiczenie wioślarz.
No ale tutaj człowiek twierdzi, że tego zamienić nie można. To jest jedyna maszyna, święty graal na siłowni. Nie masz tej maszyny, zapomnij o mięśniu prostym uda. A co z tego, że kolarze, którzy nie widzieli tych maszyn nigdy na oczy, mają dobrze rozwinięty prosty uda. Dostali to od Boga w prezencie. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Możecie napisać w komentarzach, co Wy myślicie na temat tych farmazonów, które naopowiadał ten człowiek. I do ludzi, do Was, widzowie. Czasami poświęćcie czas na szukanie. Ja wiem, że wrzuciliście to na Discord, a więc wiele osób jest doświadczonych i wie, że ten człowiek opowiada głupoty. Ale ludzie, którzy są niedoświadczeni, zostawiają takie komentarze pozytywne, lajkują takie materiały. Poświęćcie kilka minut, naprawdę, bo zrobicie sobie krzywdę, bo ludzie mogą opowiadać rzeczy bardzo szkodliwe. Takie mamy czasy, że ludzie mogą opowiadać na internecie rzeczy szkodliwe i ty im zaufasz i zrobisz sobie krzywdę. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Na razie, cześć. Do następnego materiału.